Nie, czyli Różu MSP się.
About this. And I know you mean only the best in your.
Hejka kochani, tu Polka LPS TV i dzisiaj będę otwierać nowego LPS-a, którego mam ogólnie na grafice mojego kanału. Nie tego jamniczka z kawą, tylko tego short haira. No, więc tak. Przechodzimy do Pet Shopa. Pet Shop jest w takiej żółtej małej paczece. Nie wiem, jak to będzie. Paczuszce. Dobra, wyciągam. O matko, on tu jest. Otwieram. Otwieram LPS-ka. Wow, żadnych zabrudzeń. Żadnej rysy nawet. Taką długą podróż przechodził. No, pewnie ja go teraz rysuję. No, czyli Różu MSP się mylił. Nie no, on jest piękny. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. <laughs> Nie no, on jest cudowny. Do moich wszystkich short hairów. No, cudo. Okej, kochani, to był taki krótki odcinek, ale jeszcze chciałam coś zapowiedzieć. No, tym pięknym pet shopem muszę to powiedzieć. Więc tak, ogólnie postanowiłam stworzyć nową serię. Sposoby Edka. Bardzo śmieszna seria może, albo dziwna, jak to ja. Na pewno jak ja. I co? No, na to wygląda, że... No nie wiem jeszcze, kto będzie Edkiem, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Serial jest w celach humorystycznych. Dobra, i jeszcze pomysł jest od Zafiry LPS TV. I love you, Zafira! I love you!
I love you, I love you so much. Pip. Dałem ciekami z wielkim love. Znowu kwiaty szybko sną. Pip. Dobra, to ja kończę, jeśli ktoś nie zrozumiał mnie z tym nowym serialem, na pewno wszyscy. Wszystko będzie w opisie, postaram się. No to papatki, papa, papa. Jaki piękny ten peczek. Papa. Gdzie to się wyłącza? Pa. Pa, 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 pa.
Everyone, please stay in your seats.